No halo, halo, cześć i czołem. Ja dzisiaj przy pierogach y, dzień spędzałam, co widać po palcu. Natomiast y, wiem, że była i jest nowa zdrapka, dużo szczęścia i premiera. Y, I narzeczony wracał i mi przywiózł dwie, żebym wydrapała, ale żeby nie było tak tylko dwie, tak pusto, żeby nie, nie ten, że o jak mało, to po prostu mam jeszcze Paradis, e, też zielone, więc wydrapiemy. Dużo szczęścia z numerem trzynaście, czternaście, Paradis z numerem dwadzieścia, więc praktycznie najnowsze zdrapki. Lecimy, zobaczymy, co tu będzie. Powiem Wam tak, troszkę kilka słów na temat tej zdrapki, bo wiem, że wiele osób już drapie, sorry, lata ten statyw na wszystkie strony, ale nic. Szukamy albo liczb, albo klipsa, bodajże to jest klips. No i to jest tak jak w tych malotach, też dwieście tysięcy do wygrania. I szkoda, że zamiast klipsa nie jest albo taka podkowa, bo tutaj jest podkowa, albo koniczynka, albo dolar. No bo jednak tutaj bardziej by było nawiązanie. Ale wsiorewno, byle żeby oddawało. Takie moje zdanie, drapiemy. Pierwsze co zobaczymy, jakie mamy te liczby. trzynaście, dziewięć, trzydzieści i dwadzieścia cztery. Ok. Takie mamy i zobaczymy, co wydrapiemy. Gdzie one to są. trzy. Odwrotność trzydziestki, to my nie chcemy. sześć, no to brakuje do dziewiątki. jeden, to jak tak dalej będzie, to będzie tutaj ta dziewiątka. jedenaście niedaleko i trzydzieści jeden obok. I to taki konkretny. Dobra. dwadzieścia, nie, dwanaście obok. Lecimy dwadzieścia jeden, mój numerek. osiem to jest obok. I dwadzieścia sześć i, i siedem. Więc ani w te, ani we w te, ani nic. Czyli to nie to. A F Z, A W F. Lecimy do drugiej. Zobaczymy, czy w drugiej coś znajdziemy. Jest numerem czternaście. I lecimy. Patrzymy, co my tu mamy. dwanaście, osiemnaście, dwadzieścia cztery, to tak jak w tamtej zdrapce. I siedem. Ok, nisko. Nisko lecą. szesnaście. Dalej osiem. No nie, obok. Dalej trzy. To tam, no nie, tam też było trzy. <laughs> Dalej mamy dwadzieścia dziewięć. Mamy klipsa, mamy wygraną. Czyli zawsze jakiś zwrot będzie. dwadzieścia osiem. Nie. dwadzieścia, dwadzieścia. Dalej <laughs> mamy cztery. Trochę za nisko. Lata trzynaście obok i dwadzieścia sześć. Dobra, a pod klipsem co się może kryć? Czekajcie. Dobra, wydrapiemy te dwieście tysięcy. A pod klipsem mamy tada, pięć złotych, czyli mamy ładny zwrot. A co? Premiera się udała? No powiedzcie, premiera się udała? No jak jest jakiś zwrot, to się zawsze udaje. Aha, to trzeba sprawdzić te, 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 te. Wiem z innych kanałów, pozdrawiam wszystkich, którzy drapią, jeżeli mnie ktokolwiek ogląda. <clears throat> Pani Lucynka chyba mnie ogląda. To te to jest dobrze, więc fajnie. Udano z numerem czternastym, a teraz mamy z numerem Paradis, z numerem dwadzieścia. Więc lecimy z nim, z tym, moi mili. Plaster mi się odlepia, trudno, nic na to nie zrobimy, nie poradzimy. Słońce i ryba. Tutaj co chcemy wydrapać? No przynajmniej te dwadzieścia tysięcy. Dziękuję bardzo. <laughs> Słońce, ryba. Lecimy. Słońce, ryba. Czy widać? Widać. Słońce, ryby są. Ryby. I to obok siebie tak ładnie. Słoneczko też w tym. Bardzo fajna jest ta zdrapka. Powiem Wam tak. Ta też się fajnie drapie. Ale ta to po prostu płynie. To po prostu płynie ta zdrapka. Ryba, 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 słońce. Nic nie widzę. Więcej, żeby było, znaczy. Ośmiornica i palma. Palma to mi czasami bije, jak widzę te zdrapki. Ośmiornica, palma, P, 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 p. Nie wiem, czemu żółwia już chciałam zdrapać. Chyba tyle. Po jednym. I lecimy, a to co? A tęcza i kostka. A dla mojego to nie jest kostka, tylko urna, więc, więc także niech będzie. Chyba zaraz oddrapię, odlepię ten plaster. Tęcza, tęcza, tęcza. Kostka. Sprawdzę, czy widzicie. Widzicie? Mam nadzieję. Kostka. I gdzie ta tęcza? O, tu jest. Tu jest. Lecimy po dwa tysiące jak nic. <laughs> e, e, mm. Czy gdzieś jeszcze? Kostka jest. Dobra. Widzę. Widzę. Latarnia i rozgwiazda. Latarnia. W ogóle z bliska ją tylko przypomina. Dziękuję bardzo za uwagę. I nic więcej. Rozgwiazda. Tu lecimy po tysiąc. Elegancko. Elegancko. Przed świętami w sam raz. Latarnia. Tu jeszcze jest rozgwiazda. Dobra. Wiadro. U. Dobra, w tą stronę lecimy. I motyl. Wiadro i motyl. Po piętnaście też nie jest źle. O, rozgwiazda jeszcze tu. Wiadro tu. Mm, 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 mm. Motyl. <clears throat> Niedużo nam brakuje do pięciuset. I tak samo do pięćdziesięciu, a do stu pięćdziesięciu to już praktycznie bardzo blisko. Bardzo. Wiadro, motyl, wiadro. Chyba czy to strasznie tak wygląda? Dobra, odlepiam ten plaster, bo to już denerwuje. I chyba tyle. To jeszcze coś tutaj powinno być. Żółwik. Żółw, żółw.
I co jeden? A nie, jeszcze tu. Jeszcze tu za pięćdziesiąt. I lecimy w tą stronę. Okulary pani Hilary i kompas. Kompas. Okulary. Tu. Chyba tyle. Chyba tyle. Dobra. Pomarańcza i mewa. Hmm, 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 hmm. Tu. Pomarańcza. Mewa. Mewa dała początek dwustu tysiącom. <laughs> Dobra, jeszcze tu arbuz i kotwica. Tu nic za nic nie widzę. Tu widzę. Tu. I tu. Arbuz. Ok. I ile jeszcze mamy? Jedna, kostium i fala. I czy coś to nam da? Kostium, fala, fel, kostium. Tu, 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 tu. Tu, tu. Chyba tyle. I ostatnie. Torba borba. Torbę mamy tylko i wyłącznie tu. Uuu. dwa, cztery, sześć, siedem, dwa, cztery, sześć, czyli OK, Twoje symbole. I to będzie przegrane.
Tak, trzy różne. No cóż, bywa. H D Y, więc nic nie dało się więcej tutaj wykrzesać z tego. No nic, no kraba nie dali. To wszystko dlatego, że kraba nie dali. No, <laughs> dobra. Dobra, yy, tyle róbmy pod... Koniec żartów. Yy, lecimy z podsumowaniem. Paradise z numerem dwadzieścia, no jak widać puste, yy, ale premierka dzisiejsza, yy, czyli dużo szczęścia. Jedna pusta, druga dała zwrot. Druga dała zwrot, więc dała klipsa, więc można zaliczyć, że to jest udane. Udane, udane, bo ładnie. Oj, za blisko jesteście, znaczy za daleko, to może tak na koniec przybliżę. Da się, da się, da się. Także ja dziękuję Wam dzisiaj za odcinek, dziękuję za każdą nową osobę, która jest, czyli za nowe subskrypcje, za polubienia, za komentarze, jesteście naprawdę super. I zapraszam na kolejne filmy, na wcześniejsze filmy i mam nadzieję, że będziemy się słyszeć jeszcze nie raz. Trzymajcie się i dawajcie znać w ogóle, czy drapaliście tą najnowszą, to dużo szczęś-, to dużo szczęścia, tego Wam życzę między innymi. I jak Wam poszło i jak Wam się ta zdrapka podoba. Trzymajcie się jeszcze raz. Pa, pa.